Słoneczka, dzień dobry, dzień dobry. Zapraszam Was bardzo serdecznie na kartę dnia, a jak piątek, bo dzisiaj mamy piątek, 30 stycznia 2026 roku, no to muszą być nasze ukochane karty cygańskie, prawda? Zobaczymy zaraz w kalendarzu, co to za wydarzenia tam dzisiaj dla nas wszystkich są. Na pewno <clears throat> księżyca przybywa. Kto tam ma dzisiaj swoje imieninki, urodzinki, kochani, wszystkiego, wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka i oczywiście do wyboru 1, 2, 3. Jeżeli macie urodzinki, imieninki, jest to karta dla Was na jeden rok. I dzisiaj opiekuńcze karty. Muszę tak, bo je znam. Karta pierwsza, karta druga i trzecia. Którą chcecie? 1, 2, a może 3, co? Ja chcę dzisiaj trójeczkę. Specjalnie sobie zasłoniłam ręką, <laughs> żeby nie patrzeć. Ale super. Ale super. <clears throat> Super, super. Kochani, wracając do kalendarza, szybciutko 30 stycznia, sprawy rodzinne będą ważne. Dbajmy o bliskich, twórzmy przytulną atmosferę. <clears throat> Słuchajcie, na jutro, <clears throat> na sobotę, na 31 stycznia i również wszystkie informacje dotyczące lutego, w jaki tam dzień jest pełnia nów, jakie dobre dni na sprawy sercowe, zdrowia, <clears throat> na pracę. Wszystko Wam podam jutro, ale chyba nagram dzisiaj. Dlatego, że jest, kochani, rocznica śmierci mojej mamy i ja podejrzewam, że no wiecie, jak to jest, nie? Zaraz po głosie przecież słychać, że coś jest nie tak. Na pewno wiele z Was, kochani, zrozumie. Nie wiem, czy filmik wskoczy jeszcze dzisiaj, czy może dopiero jutro. W każdym bądź razie, moi drodzy, karty cygańskie już nam zapowiadają że lepiej by to było zrobić wcześniej. Tak jak widzicie, jest karta wiadomości, jest kobieta, która ma plan. Ona stoi w oknie i ona już ma plan, kochani. Ostatnio, tydzień temu, pamiętacie, mieliśmy ten smuteczek i tak właśnie się zastanawiałam, o jejku, ale Wam znowu karciochę dałam taką brzydką. Słuchajcie, zaczniemy oczywiście od naszych jedyneczek. Jeżeli wybraliście jedynkę, postanowienia. I ta karta mówi, szanuj, co dla Ciebie jest najważniejsze. Jeśli nie istnieje bezwzględne tak, nie ma również nie. Dwójeczka, energia, ale piękna karta. I mi pasuje dzisiaj. Uznaj swą siłę. Każda burza przynosi początek nowego. Wow. Trójka, masz wybór. <laughs> No właśnie, mamy wybór. Rozważ ponownie swoje zobowiązania. Masz prawo zmieniać zdanie. Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Kochani, karta przewodnia to jest właśnie ta. To jest to, co jest w tle. Nie mam tych paznokci i nie umiem sobie poradzić, wiecie o tym. <clears throat> Ale nic nie szkodzi. Ładnie widać, ładnie widać. Kochani, ona wyczekuje. Dla wielu z nas już są podjęte decyzje, już wiemy, co zrobić, ale ktoś cierpi, ale ktoś z Was powie mi, chcę wrócić do domu rodzinnego, chcę wrócić do tego, co było. Ten rok nie zaczął się dobrze. Mam wrażenie, że ktoś z Was chce też powiedzieć, że ten smutek, ten stan przepełnia Was tak mocno, że nie cieszy Was, że jest sobota, że jest niedziela, że będzie można jutro odpocząć, tylko dzisiaj idziemy ostatni dzień na przykład do pracy. Niektórzy z Was lubią chodzić do pracy, bo nie mają czasu myśleć, mają zajęty, brzydko mówiąc, umysł, tak? Słuchajcie, ktoś tęskni za kimś, kto wyjechał do pracy, ktoś tęskni za kimś, kto jest bardzo daleko, ktoś może robić plany, jak to wszystko zorganizować. Za niedługo mamy walentynki, za niedługo mamy już, jakby nie było, za pół roku lato. I może właśnie czas najwyższy zastanowić się, co dla nas jest, kochani, dla nas dobre. Bardzo często myślimy też o wszystkich, ale nie myślimy o sobie. No i właśnie. Dlaczego? Dlaczego tak sądzę? Bo ktoś z Was bardzo skupi się na sobie i nie będzie Was interesowało, czy babcia, ciocia, ktoś tam, Franek, Zdzisiek mają inne zdania. Po prostu.
<clears throat> Ta firanka też to oznacza. Tak jak Wam mówiłam, że w kartach cygańskich każdy szczegół ma znaczenie. Firanka, widok za oknem, drzewa, zarośla, pasek u jej, czarny pasek u jej talii. Mam wrażenie, że u kogoś będzie taka wewnętrzna przemiana. Aż, kochani, musiałam powietrze złapać. Taka wewnętrzna, mocna przemiana. To jest dobre. Dlatego, że inaczej patrzymy na świat, <clears throat> inaczej zobaczymy innych ludzi, inaczej, kochani, będziemy się zachowywać. <clears throat> Dzisiaj dostaniemy, może nie rano, czuję, że bardziej po południu, takiej energii, że możemy góry przenosić, że już wiemy, o co chodzi, że już wiemy, jak zaradzić. Ktoś z Was komuś wybaczy przykrość, zdradę, kłamstwo. Ktoś będzie umiał pokonać wszystkie trudności. Może nie udało Ci się przestawić mebli, dzisiaj dostaniesz takiego wigoru, że je przestawisz. Ale zobaczysz Ty też, że na przykład masz nieprzyjemną sąsiadkę, niemiłą osobę w pracy i ta osoba <laughs> dzisiaj o dziwo się zmieni. O dziwo będzie człowiekiem, o dziwo będzie kimś miłym. Ty też bądź życzliwy dla innych, wykaż się zrozumieniem, bądź konkretna, konkretny, bądź zdecydowana, zdecydowany. Również e-maile, wiadomości, SMS-y, które będziecie dostawać i wysyłać, mają być bardzo poważne, bardzo konkretne, nie żadne pitu-pitu, tylko jest tak, proponuję tak, co ty na to. Dobrze by było, kochani, też w dniu dzisiejszym postawić na swój temperament, postawić na uczciwość i stałość. Więc jeżeli jesteście w związku partnerskim, karta radzi, pogódź się. Weź to na klatę. Przyznaj się. Nie jest tak, że jest jedna osoba winna. Wiecie o tym. Jeżeli jesteś singlem, mam wrażenie, że to jest trudne do kogoś się odezwać, napisać. Ale może spróbuj, może to ty masz być tą osobą, która wyjdzie naprzeciw. Osoby, które są w pracy, to powiem Wam tak. Cześć, kochanie, cześć, dzień dobry. To powiem Wam, moje maleństwo wstało, idę robić śniadanko. To powiem Wam tak. Czas dla siebie, czas na pewność siebie. I dzisiaj tą pewność siebie pokażecie. Ja idę robić śniadanko, herbatkę. Życzę Wam cudownego dnia, wszystkiego dobrego. Do jutra. Pa, pa.